Witam Państwa. Amerykańsko-brytyjski film Civil War, zrealizowany przez Alexa Garlanda. Film, który warto skomentować, ponieważ o ile faktycznie no jest to pewna fikcja, to temat, o którym traktuję, jest niezwykle ciekawy i jest to film, który należy traktować jako swego rodzaju sygnał alarmowy, bardziej dla Amerykanów, ponieważ jest to film o, o ich państwie, o stanie ich państwa, ale również jest to swego rodzaju dzwonek alarmowy dla nas, Europejczyków, jako ci, którzy są zależni od tego, co dzieje się w Stanach Zjednoczonych. Jest to dzisiaj największe supermocarstwo na świecie, a więc każde tąpnięcie w tym państwie, tym bardziej na dużą skalę, ma przecież wpływ gospodarczy na, na to, co dzieje się w Europie. Tak więc warto ten sygnał alarmowy również odebrać, podobnie jak Amerykanie powinni się nad nim zastanowić. A więc film został zaprezentowany w marcu tego roku. W Europie również już pojawił się w kinach we Francji między innymi. Ja o nim mówię teraz, ponieważ teraz mam do niego dostęp i myślę, że warto go skomentować, ponieważ w, w kontekście wyborów prezydenckich w U S A, w kontekście tych emocji, które te wybory budzą, warto zastanowić się nad tym, czy faktycznie Amerykanie nie znajdują się w sytuacji, gdzie może dojść tam do wojny domowej. A więc o czym jest ten film? Nie ma tutaj zarysowanego kontekstu, można powiedzieć, fabuły, która doprowadziłaby do wojny domowej w Stanach. I tutaj jest to pewien problem tego filmu, ponieważ film traktuje o samej wojnie domowej jako takiej, a więc jest wojna. Nie wiemy za bardzo, jak do niej doszło. Znaczy tutaj w pewnym momencie pojawia się taki motyw, że prezydent postanowił sobie przyznać trzecią kadencję, że zlikwidował F B I, że dopuścił się w ramach tego konfliktu do zbombardowania populacji cywilnych. Natomiast nie wiemy tak naprawdę, co doprowadziło konkretnie do tego konfliktu wewnętrznego. Natomiast to, co wiemy już od samego początku filmu, to, że kilka stanów U S A ogłosiło secesję, co spowodowało, że powstały de facto dwie siły, a więc siły zachodnie, czyli Armia Zachodnia, która jest wspierana przez Armię Florydy, kontra Armia Stanów Zjednoczonych. No i w tym filmie sytuacja jest taka, że właśnie te siły secesyjne biorą górę nad siłami federalnymi, a więc mamy grupę dziennikarzy, którzy zamierzają udać się z Nowego Jorku do Waszyngtonu, tak aby przeprowadzić ostatni wywiad z prezydentem U S A, dopóki Biały Dom nie upadnie, żeby ten miał możliwość wytłumaczyć motywy swojego działania. No i właściwie ten film jest opisem ich podróży, tak, przez U S A ogarnięte wojną. Tak więc podróż z Nowego Jorku do Waszyngtonu, która staje się niezwykle skomplikowana, ponieważ Reporterzy jadą przez, przez kraj ogarnięty zniszczeniami. Jesteśmy świadkami, jako widzowie filmów, dehumanizacji poszczególnych bohaterów. Jesteśmy świadkami również no, takiej typowej wojny domowej, gdzie właściwie nie obowiązują już żadne zasady, gdzie właściwie trudno powiedzieć, kto do kogo strzela i kto jest kim. Tak więc no, tutaj takie odtworzenie, można powiedzieć, pewnego rodzaju sytuacji z Jugosławii, tak byłej Jugosławii, z którego zdaje się inspirował się reżyser, tak można domniemywać, ponieważ jak oglądamy ten film, no to widzimy no, swego rodzaju wydarzenia, które miały miejsce choćby w Bośni czy w Chorwacji. Jednakże film ten pokazuje kraj pogrążony w całkowitym kryzysie i bezprawiu, kraj, gdzie właściwie waluta upadła, gdzie jedynym, jedynym argumentem jest w sumie broń. Tak więc no, kraj ogarnięty wojną, gdzie toczą się walki wszędzie i nigdzie, można powiedzieć, że właściwie w każdym miejscu są jakieś walki. Te walki są niezwykle brutalne i właściwie wyzbyte wszelkich zasad. Nawet nie do końca wiadomo, kto i do kogo strzela i w jakim celu, a właściwie wszystko się może zdarzyć. Tak więc, tak więc film pokazuje kraj, który jest kompletnie ogarnięty wojną, ale również pokazuje pewną, można powiedzieć, dehumanizację dziennikarzy, ponieważ no, ci dziennikarze um, są nieco skonfliktowani, tak, między sobą. Jest ta młoda reporterka, która chce dorównać um, swojej koleżance po fachu, no i chce być fotoreporterką z, z pierwszych stron, stron gazet. Jej koleżanka po fachu, która jest doświadczoną reporterką, tłumaczy jej, że właściwie dziennikarz, reporter nie powinien się w ogóle angażować emocjonalnie, ani w ogóle osobiście w konflikt, o którym pisze, o którym daje świadectwo, że właściwie jego pracą jest tylko to, żeby ten konflikt relacjonować, czyli reportować, natomiast absolutnie nie ma on prawa do niego się mieszać. I widzimy na przykład taką scenę, gdzie bohaterzy filmu, bohaterowie filmu przyjeżdżają do stacji benzynowej po paliwo. Paliwo kupują za dolary kanadyjskie, no i tutaj na stacji benzynowej widzimy dwóch mężczyzn powieszonych za ręce, którzy są torturowani. No i dowiadujemy się, że są oni osobami zatrzymanymi przez właścicieli stacji w związku z domniemaną grabieżą. No i są oni bici, torturowani. Właściwie pracownik stacji zastanawia się, czy ma ich zastrzelić od razu, czy ma jeszcze się troszkę pobawić i ich nadal bić. No i dziennikarze nie reagują, tylko po prostu fotografują sytuację. To tylko jeden przykład. Kolejny przykład to zakończenia filmu, gdzie widzimy prezydenta, który został pojmany przez, przez siły zachodnie, ponieważ siły zachodnie zdobyły Biały Dom.
Secret Service nie obroniło prezydenta, armia U S A poddała się, no i prezydent, który w, doprowadził do, do tej wojny domowej, ponieważ sam sobie przyznał trzecią kadencję, doprowadził do zbombardowania społeczeństwa za pomocą w, sił powietrznych Stanów Zjednoczonych. No i kiedy sam zostaje pojmany, to prosi o litość, tak? I prosi dziennikarzy, aby sprawili, żeby, żeby go nie zabito. I widzimy taką właśnie no, pewną deziluzję, deziluzję, tak? Zawód tych dziennikarzy, ponieważ spodziewali się oni jakiegoś wielkiego interwiu, tak? Człowieka, który będzie wszedł w zaparte i bronił swoich racji, a tutaj widzimy właściwie pana, który prosi o litość, który no wręcz skamle o litość i który prosi, aby go nie zabijano, no co powoduje zawód. No i ostatnia scena jest taka, właściwie takim clue szokującym, kiedy to prezydent zostaje zastrzelony przez, przez armię zachodnią, czyli secesjonistów, a dziennikarze nie reagują, tylko po prostu fotografują tą scenę. A więc to film, który ma szokować, tak? Który szokuje i ma szokować. Jest to film brutalny, z pewnością bardzo brutalny, ale tutaj ta brutalność ma uzasadnienie, ponieważ ma ona pokazać, co tak naprawdę grozi obecnie Stanom Zjednoczonym. Tak więc, jak już mówiłem, jest to swego rodzaju sygnał alarmowy. Bohaterka, jedna z głównych bohaterek tego filmu, nawet mówi, że jest reporterką wojenną, że fotografowała wojnę na całym świecie i kiedy te zdjęcia przesyłała do U S A, to z takim właśnie przesłaniem: nigdzie i nigdy tego nie róbcie u nas w kraju. No i się okazało, że jej nie posłuchano. Tak więc to taki właśnie dość mocny, dość mocny przekaz. A więc ja polecam Państwu ten film, ponieważ no jest to film niezwykle ciekawy, który daje do myślenia. Być może nie ma on jakichś wielkich wartości kinematograficznych, nie jest on jakoś specjalnie, e, można powiedzieć, wyszukany, fabuła też nie jest jakaś tam specjalnie e, mm, rozwinięta. Natomiast to jest to taki właśnie film, który ma pokazać, do czego Amerykanie właściwie mogą się dopuścić, takiego, do czego może dojść, że właściwie nie ma czegoś takiego jak coś dane na zawsze i nie ma takiego czegoś jak, że coś się nie zdarzy, coś się nie wydarzy. Właściwie wszystko się może wydarzyć nawet w takim kraju jak U S A, gdzie doszło do upadku narodu, jak mówi to jeden z bohaterów tego filmu. I właściwie to jest możliwe, tak? To jest coś, co można dopuścić do siebie, ponieważ no, sytuacja, w której są obecnie Amerykanie, to jest sytuacją, można powiedzieć, dość niekorzystną, ponieważ widzimy, że tam dochodzi do pewnej banalizacji przemocy, tak? A więc warto ten film zobaczyć. Nie jest to film długi, sto sześć minut i warto nad nim się zastanowić, tak? Czy, czy to jest tak, że jest to jakaś wymyślona, wyssana z palca fikcja, czy po prostu są tam rzeczy, które, no, które świadczą o tym, że są powody do zmartwień. Ja osobiście skłaniam się ku tej drugiej odpowiedzi, no ponieważ o ile faktycznie film nie ma, jak już mówiłem, jakichś tam wielkich walorów kinematograficznych, to bardzo dobrze, że powstał, ponieważ no, jest on wstrząsający. Chodzi właśnie o to, żeby widzami wstrząsnąć, właśnie po to, żeby wywołać pewną refleksję. A ta refleksja jest taka, że widzimy, jak już mówiłem, w Stanach Zjednoczonych banalizację, banalizację przemocy, ale widzimy również, no, że w tym państwie podziały są coraz większe.
Co gorsze, nie widzimy, kto mógłby te podziały zasypać, ponieważ jak śledzimy kampanię wyborczą poprzedzającą wybory prezydenckie, to właściwie nie widzimy żadnego komunikatu, żadnego z kandydatów, który mógłby wskazywać na to, że ktoś jest zdolny ten konflikt, który trwa przecież już, już od, od wielu lat, jakkolwiek załagodzić. Co więcej, no widzimy, że te dwa modele coraz bardziej rozchodzą się. Tak mamy z jednej strony ten model taki bardziej lewicowy, można powiedzieć bardziej zachodnioeuropejski, z drugiej strony ten model bardziej wolnościowy. Mamy również pewną próbę reinterpretacji historii. No tutaj takim przykładem są adepci ruchu wokeistów, gdzie raptem okazuje się, że w takie arcydzieło jak Przeminęło z wiatrem, piękna powieść, jest powieścią rasistowską, no czy to się w głowie nie mieści, no ale tak, tak jest. Mamy z jednej strony ludzi, którzy chcą bronić swoich tradycji, swoich symboli, inni z kolei uważają, że te symbole powinny zostać zniszczone, ponieważ symbolizują oni tyranię, gdzie właściwie mamy pewne poplątanie z pomieszaniem różnych faktów historycznych, gdzie miesza się rzeczywistość obecną z, z, z historią, z przeszłością, gdzie mówi się o konfederatach, że byli oni faszystami. Znaczy, no mamy sytuację, gdzie mamy no, swego rodzaju, można powiedzieć, no, upadek pewnego modelu, pewnego, pewnego systemu i to, i to widać, tak. Ale mamy również takie poczucie, że pomimo tego, iż wojna secesyjna w U S A przecież miała miejsce ponad sto pięćdziesiąt lat temu, to jednak mamy ludzi, którzy kultywują te symbole, kultywują tamte tradycje i właściwie tamta myśl polityczna nie umarła. I być może dzisiaj jest tak, że ta myśl polityczna się reaktywuje w sytuacji, gdzie mamy faktycznie dość taką agresywną ideologię z drugiej strony, tak, czyli ze strony właśnie centrolewicowej, ideologię, która no, chce, podobnie jak sto pięćdziesiąt lat temu, narzucić, tak, swego rodzaju nową rewolucję. Mamy również podziały pomiędzy biednymi, bogatymi, mamy wreszcie taki brak zdolności w Stanach Zjednoczonych do zreformowania się, do zmian. Tak znaczy, na przykład system polityczny amerykański jest systemem, który można uznać za dość kuriozalny. Znaczy, dlaczego w dwudziestym pierwszym wieku Amerykanie potrzebują elektorów, którzy wybierają za nich prezydenta? Ten system miał oczywiście sens w osiemnastym wieku, w sytuacji, gdzie większość ludzi nie umiała czytać ani pisać, a więc wówczas wybierano elektorów, czyli ludzi światłych, którzy świadomie dokonywali wyborów, tak, politycznych, a więc wybierali kongres, wybierali senat, wybierali prezydenta. Natomiast no, dzisiaj mamy sytuację, gdzie no, no, ci elektorzy są jakby, no, jakby to nie ma sensu, tak, a więc przecież, no, przecież Amerykanie mogą wybrać sobie sami prezydenta, przecież każdy jest w stanie podjąć decyzję, a więc no, ten system jakby nie ma dzisiaj uzasadnienia, tak jakby on już nie, nie pasuje do obecnej rzeczywistości. Natomiast nie widzimy możliwości jakiejś reformy tego systemu, a więc mamy elektorów, którzy wybierają prezydenta, tak? Amerykanie wybierają swoich przedstawicieli do kongresu, do senatu, a jacyś elektorzy wybierają prezydenta. No i mamy sytuację, która przecież miała miejsce w sytuacji wyborów prezydenckich, czyli w roku dwa tysiące szesnastym, kiedy to jeden kandydat miał tak naprawdę przewagę, więcej głosów nad drugim, a mimo to przegrał wybory. Przecież Hillary Clinton miała dwa miliony głosów więcej od Trumpa, mimo to przegrała tak naprawdę wybory, bo w, przegrała w, w, w swing statesach, tak? No i to jest, <laughs> można powiedzieć, mało demokratyczne. A więc ten system nie potrafi się zreformować. No i to jest problem. I widzimy, że ten kraj bardzo się postarzał i że nie ma ani zdolności, ani pomysłu, ani nawet woli politycznej do tego, żeby ten kraj reformować. Co więcej, główne siły polityczne również upadają. Przecież do niedawna o Biały Dom miało walczyć dwóch panów w bardzo zaawansowanym wieku emerytalnym, tak? Czyli Trump, który ma siedemdziesiąt przecież osiem lat, no i Joe Biden, który przecież ma osiemdziesiąt dwa lata. No już Biden się wycofał i owszem, no ale przecież to stało się dopiero w, całkiem niedawno i zasadniczo to miał walczyć o Biały Dom, a mamy Trumpa, który za chwilę będzie miał osiemdziesiąt lat, jest zaawansowanym, można powiedzieć, emerytem, jest w wieku emerytalnym niezwykle zaawansowanym, mimo to nadal walczy o Biały Dom, no i nie widzimy jakiejś, jakiejś regeneracji, jakiejś odnowy pokoleniowej tak w Partii Republikańskiej, co jest, no, co jest kuriozum, tak, w kraju, gdzie, gdzie mieszka przecież ponad trzysta milionów mieszkańców, nie ma możliwości znalezienia dwóch kandydatów w wieku, w, no, wieku można powiedzieć mniej niż sześćdziesiąt lat, co pokazuje, że w, no, jest to kraj, gdzie właściwie elity, no, podobnie jak na Zachodzie, w Europie Zachodniej, tak, zawłaszczyły de facto przestrzeń polityczną, przestrzeń publiczną, przestrzeń wręcz gospodarczą. A więc problem z odnową elit, tak, problem z odnową pokoleniową, no i problem przede wszystkim dotyczący kwestii pewnej ewolucji, tak, a więc mamy ewolucję technologiczną, która nie idzie w parze z ewolucją polityczną. Nawet okazuje się, że w U S A nie ma takiej możliwości, żeby zmienić podział tych elektorów na stany, a więc mamy stany, które są zasadniczo już mniej zaludnione niż w przeszłości, mimo to mają więcej elektorów i jakby to już nie pasuje do jej, do ich realnej liczby mieszkańców, czyli właściwie są, są nadreprezentowane, jeśli chodzi o, o, o elektorów. A więc ten system jakby no nie jest demokratyczny i nikt tego nie zmienia. Wreszcie mamy banalizację przemocy, tak, mamy tam sytuację, gdzie no, jeśli ktoś ma jakiś problem z kimś, to po prostu wyciąga broń i strzela, tak, i, i to stało się pewną normą. Yy, mamy dwie strzelaniny średnio tygodniowo w szkołach. Yy, no, jest to kraj, który jest coraz bardziej, można powiedzieć, chory, tak, no trudno jakby tego nie zauważyć. Mimo to nie ma zdolności do jakichkolwiek zmian. Od lat mówi się tam o problemie z, z bronią, tak, z bronią palną. Mimo to, że właściwie w, nie ma tygodnia bez, bez jakiejś masakry, czy w szkole, czy na jakimś, jakimś wydarzeniu publicznym, no to w, nie ma możliwości jakichkolwiek zmian, tak? I to jest, to, to jest niebywałe. I jak spojrzymy na to, co działo się we Francji w roku dwa tysiące piętnastym, tak, czyli mówię o zamachach terrorystycznych, którego, których to zbrodniarzami byli islamiści, wówczas zginęło w, od stycznia dwa tysiące piętnastego do lipca dwa tysiące szesnastego w sumie trzysta piętnaście osób we Francji, w sumie.
I to była tragedia oczywiście, natomiast w U S A od, od kul ginie tak naprawdę kilkadziesiąt tysięcy osób rocznie i jakoś nikt nie widzi w tym kłopotu, a my tu w Europie mówiliśmy o jakiejś strasznej tragedii, ponieważ były zamachy. A więc kto ma rację? Amerykanie, którzy uważają, że to, że ginie kilkadziesiąt tysięcy ludzi rocznie od kul, to jest pewna norma, czy Europa, która alarmuje, kiedy dochodzi do jakiejś fali zamachów. Znaczy to jest, to jest niebywałe, że w Stanach nikt nie robi niczego z, z tą przemocą. No i skoro jest taki poziom przemocy, no to ten poziom przemocy może z łatwością doprowadzić do, do jakiegoś wydarzenia w, w skali, w skali makro, takim jak na przykład wojna domowa. Wreszcie można odnieść takie wrażenie, że tam już nie ma narodu, znaczy nie ma poczucia tego, że ktoś jest Amerykaninem, tylko mamy właściwie dwie grupy, które się zwalczają, tak? A być może nawet jest gorzej, być może jest tak, że mamy nie tylko dwie grupy, czyli konserwatystów i, i liberałów, ale może właściwie mamy kilkadziesiąt tam grup, czyli grupy, które właściwie już nie są częścią narodu, tylko po prostu są same dla siebie i funkcjonują już w obrębie swojej własnej grupy, a nie w obrębie jednego narodu, jednej wspólnoty narodowej, bo zdaje się, że tej wspólnoty narodowej w Stanach już w ogóle nie ma. Pytanie w ogóle, co tych ludzi jeszcze łączy tak między sobą. Coraz mniej wspólny język, bo przecież język hiszpański coraz mniej wypiera, coraz bardziej wypiera język angielski. W takich stanach na przykład, na przykład jak Teksas, tak, Arizona, gdzie to jest bardzo widoczne, nawet przecież Kalifornia, gdzie właściwie język hiszpański zaczyna brać górę nad językiem angielskim, a więc mamy zmiany, w tym zmiany etniczne, tak demograficzne, ponieważ biali tak naprawdę mm, mm, mają kłopot z reprodukcją, a więc tracą przedstawicieli swoich, swojej wspólnoty na korzyść właśnie Afroamerykaninów, na, na korzyść Latynosów, mm, wspólnot pochodzących z Azji, a więc sama ta struktura tak, etniczna tego społeczeństwa, tego państwa się zmienia. Natomiast nie zmienia się system polityczny, nie zmienia się tak naprawdę państwo, które się bardzo postarzało. Są konflikty i nie widzimy, aby ktokolwiek te konflikty był w stanie rozwiązać, wręcz przeciwnie, widzimy ludzi, którzy je napędzają. No w tej sytuacji faktycznie taki film jak Civil War powinien dawać do myślenia, ponieważ no jeśli dochodzi do sytuacji, gdzie mamy kampanię wyborczą i mamy dwa ataki na jednego z kandydatów, oczywiście w Stanach to nie jest coś nowego, zabijano przecież prezydentów, byłych prezydentów, to jest, można powiedzieć, pewną normą polityki amerykańskiej, natomiast no, nie jest to w, mm, czymś codziennym, tak, z punktu widzenia Europejczyka, że ktoś po prostu strzela do kandydata podczas kampanii wyborczej i przecież ta przemoc i ta agresja, ona jest widoczna. Kłopot też polega na tym, że ta agresja jest paliwem politycznym dla jednych i dla drugich protagonistów tego konfliktu. I faktycznie mamy teraz taką elitę dziennikarską, która, można powiedzieć, po prostu żeruje, korzysta na, na tej przemocy i zamiast zastanowić się nad tym, do, dokąd to prowadzi, to po prostu w, w, się temu przygląda i na tym zarabia, ponieważ fotografuje to, relacjonuje to.
Co powoduje, że przyciąga, przyciąga widzów i słuchaczy. A więc pytanie, jaka powinna być rola dziennikarza, tak? Czy tak jak właśnie film pokazuje, dziennikarz jest od tego po prostu, żeby relacjonować, a więc ktoś, kiedy kogoś się wiesza, ktoś jest linczowany, to po prostu nie mieszam się, tak tylko robię zdjęcie. Czy dziennikarz powinien być przede wszystkim obywatelem i angażować się, tak, nie być obojętnym. Ten film daje tą drugą odpowiedź, tak, że właściwie dziennikarz to jest ktoś taki, kto się w ogóle nie miesza. No i faktycznie żyjemy trochę w takich czasach, tak, że mamy dziennikarzy, którzy w imię obiektywizmu tak naprawdę są kompletnie obojętni, obojętni albo wręcz zainteresowani obojętnością, ponieważ dzięki tej obojętności oni zarabiają, tak, a więc fotografują szokujące rzeczy, pokazują szokujące wydarzenia i na tym po prostu zarabiają, na, na tym korzystają, na tym stają się popularni, no bo dzisiaj o to przecież chodzi, tak, żeby być popularnym w sieci, żeby, bo przestrzeń publiczna to jest również, a być może przede wszystkim dzisiaj sieć, a więc no, czym brutalniejsze wydarzenie, tym większa popularność. Na przykład na różnych portalach społecznościowych nagrania dotyczące właśnie polityki, kwestii gospodarczych, społecznych robią kilkaset wejść, a takie nagrania, gdzie mówi się o seksie, gdzie mówi się o przemocy, no to już jest raptem kilka milionów wejść, ta, ta, taka super różnica. Tak więc dziennikarze po prostu dostosowali się do, te, do tych nowych czasów, tak, do tych nowych oczekiwań, no i dają po prostu ludziom to, czego nie oczekują, a więc seks i przemoc, tak, i, i to wszystko jeszcze w, otoczone w, w, takim, w takim konflikcie, ponieważ musi być konflikt po to, żeby, żeby napędzać różnego rodzaju bańki. A więc no, w takim stanie dzisiaj są Stany Zjednoczone i faktycznie warto postawić pytanie, czy w, może tam dojść do wojny domowej. Ja twierdzę, że może. To jest bardzo prawdopodobne, dlatego że mamy dwa modele, które się właściwie kompletnie wykluczają. Tak, mamy ten model bardziej wolnościowy, mamy model, który jest bardziej centralistyczny. Te dwa modele się zwalczają. Mamy model, który w ogóle wyklucza możliwość funkcjonowania konserwatyzmu. Z kolei model konserwaty-, konserwatystyczny uważa ten model lewicowy za model marksistowsko-komunistyczny. A więc jak dogadać się w, przy takim poziomie, przy takim poziomie agresji i wykluczenia, tak? Tym bardziej, że na tym, na tej agresji, na tych podziałach swój kapitał budują politycy, dziennikarze, którzy jeszcze dolewają, dolewają oliwy do ognia, więc do, do czego to prowadzi? No, z pewnością do niczego dobrego. I faktycznie warto zastanowić się nad takim filmem, jakkolwiek ten film nie ocenić, ale warto się nad nim zastanowić, nad jego treścią, jak Civil War Garlanda, ponieważ on pokazuje, do czego prowadzi nienawiść, do czego prowadzi właściwie, do czego prowadzą podziały, no i przede wszystkim do czego prowadzi podział narodu i wręcz upadek narodu, ponieważ ten film podkreśla to, że amerykański naród upadł. No i doszło w związku z tym do wojny domowej i oczywiście, znaczy według tego filmu można założyć, że wojna domowa była spowodowana działaniami tyranicznymi prezydenta. Natomiast faktem jest, że widzimy w tym filmie Ludzi, którzy do siebie strzelają, właściwie nie do końca wiemy, kim ci ludzie są, tak? Widzimy kompletną dehumanizację, widzimy upadek wszelkich norm, zasad, etyki, po prostu kompletne zdziczenie, można powiedzieć, żeby nie powiedzieć zezwierzęcenie, ponieważ żadne zwierzę jest takie okrutne jak człowiek. Po prostu widzimy to, czym jest wojna domowa, tak? Gdzie właściwie każdy do każdego strzela, no nie do końca wiadomo, kto tak naprawdę z kim walczy. A więc polecam Państwu, Państwu ten film, ponieważ warto go zobaczyć, warto się z nim zapoznać i warto przemyśleć tą treść, którą on pokazuje. To jest temat, który nas dotyczy, bo jeśli w Stanach dojdzie do jakichś niekorzystnych wydarzeń, my je odczujemy również w Europie. Czy do tego może dojść w Stanach, co pokazuje film Civil War? Tak, może do tego dojść. Właściwie do tego jest bliżej niż dalej, ponieważ mamy dwa modele, które się wykluczają. Mamy polityków, którzy de facto korzystają na, na nienawiści, na, budują kapitał swój na, na konfrontacji i nie mają absolutnie żadnych zdolności do zasypywania podziałów. A więc mamy sytuację, gdzie mamy system polityczny, który się bardzo postarzał, mamy polityków, którzy nie są w stanie tego systemu jakkolwiek zreformować, nawet nie chcą go reformować. Mamy państwo, które więc się nie zmienia, nie reformuje, mimo tego, że te reformy są potrzebne. Mamy banalizację przemocy i mamy przede wszystkim państwo, które nie jest zdolne do rozwiązywania jakichkolwiek kłopotów, tak nawet, nawet do żadnej autorefleksji. A więc to wszystko prowadzi do tragedii. I o ile ja osobiście nie zgadzam się z tym, że to, co wydarzyło się w styczniu dwudziestego pierwszego roku, dwudziestego pierwszego wieku, czyli tak zwany atak na Kapitol, że to była jakaś próba secesji czy, czy rebelii, to po prostu były demonstracje, które wymknęły się spod kontroli. Ja uważam, że tutaj daje się tym wydarzeniom troszkę zbyt wielkie znaczenie. Natomiast faktycznie ten, ten poziom agresji, wykluczenia, niezrozumienia jest, jest ogromny w Stanach i on narasta. A więc albo Amerykanie zdają sobie sprawę z tego, co, co się dzieje u nich, albo znajdzie się jakiś polityk, który faktycznie będzie w stanie łączyć, a nie dzielić, albo dojdzie do jakiejś refleksji nad zmianą systemu, nawet wyborczego, do jakiejś reformy systemu politycznego, albo ktoś postanowi zastanowić się nad jakimś nowym systemem społecznym, gospodarczym również, który nie będzie polegał tylko na tym, że jakby ktoś ma pieniądze i pracę, to żyje, jeśli ktoś nie ma pracy i pieniędzy, to umiera. Albo dojdzie do jakiejś refleksji dotyczącej młodych, tak, ponieważ podobnie jak na Zachodzie młodzi ludzie mają coraz mniejsze szanse na awans, w Stanach nawet mają trudniej, bo płacą za studia ogromne pieniądze, potem muszą spłacać pożyczki. Tam jest często tak, że w, w trzecie pokolenie jeszcze płaci pożyczki zaciągnięte na studia przez swoich, swoich dziadków i swoje babcie. A więc albo będzie jakaś refleksja w tym kraju, albo po prostu ten kraj się faktycznie rozpadnie. Może to skończyć się wojną domową, tak jak pokazuje ten film. Tak więc warto zastanowić się nad tym, co ten film pokazuje. I z pewnością to jest tak, że ta wojna domowa jeszcze nie grozi Amerykanom dzisiaj, czy jutro, czy nawet po wyborach prezydenckich, które odbędą się w, w, w listopadzie tego roku.
Natomiast jeśli ta eskalacja, ta spirala przemocy będzie nadal tam się nakręcała, jeśli te modele dalej będą się tam wykluczały, jeśli będzie dalej dochodziło do jeszcze większej banalizacji przemocy, jeśli politycy będą wykazywali się kompletną brak, kompletnym brakiem zdolności do rozwiązywania problemów i kompletnym brakiem zdolności do reformowa-, reformowania państwa, no to wówczas można spodziewać się, że dojdzie tam faktycznie do jakiegoś poważnego podziału, który może skończyć się konfrontacją, nawet zbrojną. To nie jest wykluczone. Jeśli spojrzymy na sytuację, która ma miejsce dzisiaj w Stanach, to ja osobiście ją porównuję do okresu lat pięćdziesiątych dziewiętnastego wieku, gdzie narastały konflikty, no i te konflikty w końcu doprowadziły do wojny secesyjnej. A to jest tak, że jak dochodzi do pewnych zdarzeń, to włączają się pewne mechanizmy, które potem trudniej, trudno jest bardzo zatrzymać. Pytanie więc, czy Amerykanie na tym etapie są w stanie zatrzymać te mechanizmy, które prowadzą do podziałów i do konfrontacji, czy też nie. Ja uważam, że jest jeszcze czas na to, żeby zatrzymać te podziały, żeby zatrzymać tą spiralę przemocy, żeby zatrzymać rozkład tego państwa, ale tu trzeba działać tu i teraz, bo za chwilę faktycznie może być tak, że stanie się za późno i będziemy mieli właściwie w Stanach dwa kraje de facto, które się nie będą rozumiały, dwie grupy, które się nie będą rozumiały i nawet nie będą chciały ze sobą współpracować, czy jakkolwiek ze sobą się komunikować, a być może jeszcze będzie gorzej, być może dojdzie do tego, że właściwie y, będziemy mieli przestrzeń taką geograficzną, na której będą żyły różnego rodzaju wspólnoty, y, nie mające poczucia, że mają cokolwiek wspólnego ze sobą i, i no de facto będą nawzajem się wykluczały i zwalczały, no bo faktycznie ten American, American Way of Life zdaje się już nie funkcjonować. Amerykański system, wszystko to wskazuje, po prostu się zaciął. No i niestety nie widać, żeby ktokolwiek miał jakieś konkretne propozycje na to, żeby ten system zreformować tak, żeby nie doszło do najgorszego, czyli no właśnie do tego, o czym jest film Civil War Alexa Garlanda, którego jeszcze raz Państwu polecam. Myślę, że warto ten film zobaczyć i się nad nim zastanowić. Dziękuję Państwu za wysłuchanie tego nagrania. Tych, którzy uznają, że jest ono cokolwiek warte, zachęcam do, do polubienia go, jak również tych, którzy uznają, że moja działalność w sieci ma jakąkolwiek wartość, zachęcam do subskrybowania mojego kanału na YouTubie, ale również do śledzenia moich profili na Facebooku, na Instagramie, na platformie X, na platformie Mastodon. Dziękuję Państwu za, za wszystkie otrzymane od Państwa wiadomości, komentarze. Dziękuję i tradycyjnie proszę o więcej. Dziękuję za uwagę i poświęcony czas. Do usłyszenia. Do zobaczenia.